Siemanko. E, to są buty, ludzie pytają, jakie buty na szerokie stopy. Te. To są Dowiny, ale e, są one produkowane, znaczy w Europie ich się nie da w ogóle dostać. Poza jednym wyjątkiem, e, polski producent, właśnie Polanik, robi dokładnie takie same buty. Jedyne co, to zmienia napis Polanik na Dowin i wysyła je później dalej na zagranicę, także jeżeli ktoś ma szerokie nogi, to polecam takie buty. Tak, także tym chciałem Was przywitać. Dzień dobry. Witamy na kolejnym vlogu. Dawno nas nie było, ale mieliśmy troszkę roboty, także vlogi poszły trochę w odstawkę, ale powolutku będziemy wracać. Jednakże dzisiaj vlog będzie troszkę inny, bo nie będziemy śmieszkować, gadać do kamery jak zwykle. Chcemy Wam pokazać, jak wygląda nasz standardowy trening. Bo my na dobrą sprawę zazwyczaj jak nie ma tutaj Dawida z kamerą, to nie śmieszkujemy tyle, tylko na dobrą sprawę zapierdalamy i robimy robotę. Także dzisiaj zobaczycie, jak wygląda po prostu nasz taki typowy trening. Nie będzie aż tyle śmieszkowania, będzie więcej powagi, więcej klimatu, takiego prawdziwego dźwigania tutaj u nas z Pumy. I po prostu zobaczcie e, od, od drugiej strony nasz trening, żebyście praktycznie z nami byli. Jesteśmy na dobrą sprawę, no dzisiaj będzie najcięższy trening przed zawodami X P C. E, tutaj i Trabant, i Oskar, no myślę, że ponad trzysta czterdzieści będą siadać, później będzie wyciskane, myślę, że coś koło dwustu spokojnie. Mam nadzieję, że więcej. Zobaczymy, jak pójdzie, bo przypominam, zarówno jeden i drugi, jak i ja, teraz jesteśmy prowadzeni R P E, także nie mamy stałego ciężaru, znaczy R T S-em, także nie mamy stałego ciężaru, e, idziemy do zadanego, że tak powiem, odczucia mięśniowego, czyli idziemy tak, żebyśmy tam mieli jeden albo dwa jeszcze w zapasie i to, jak się danego dnia czujemy, wyznacza to nam, jaki ciężar będziemy podnosić. Eee, słowem wstępu jeszcze co? No chłopaki już sobie już tutaj zaczęli, mają już tam dwieście dwadzieścia pięć na sztandze, także już część rozgrzewki przegapiliśmy, ale dzięki temu będzie szybciej akcja. Eee, Jurand, gdzie jest Jurand? Jurand gdzieś jest, to on później może coś jeszcze powie sam o sobie. Z kolei, jeżeli chodzi o mnie, bo dużo osób też o to pyta, e, czuję się troszkę lepiej, dzięki za zapytania. E, powoli dietetyk pozwolił mi zwiększać kalorie, także jem sobie już trzy i pół, cztery tysiąca. Mogę już jeść coś więcej niż dziesięć produktów na krzyż, co mnie bardzo cieszy, bo przez ostatnie siedem miesięcy w sumie miałem bardzo ubogą dietę i była to niezła próba charakteru, bo naprawdę ciężko było to wytrzymać, ale dało radę jakoś. Eee, no i tyle, nie wracam do dźwigania, mam nadzieję, że w maju stanę w końcu na pomoście, jeżeli nic się nie spierdoli, także nie zakładam, że się spierdoli, także mam nadzieję, że się w maju na pomoście zobaczymy. Lecimy!
Jest obrócone w drugą stronę, żeby ta gumka nie wkurwiała na nodze.
Kurwa, ten zwiąże, ja pierdolę. Konia wali z tego może.
Bo ty jesteś w sto dziesięć, nie? Ja mam mrożka w stówie, ale ta stówa jest ogromna. Więc prawdopodobnie nie będzie problemu, żebym cię wiązał.
O, byłoby wybornie.
No, spoko. Raczej będzie...
Bo to jak ty to czujesz, kurwa, to jest... Mm.
<laughs> Historia jest prosta, mrówka mnie zmusiła. Masz mnie wiązać siodełką tak jak Znojek. <laughs> Dobrze, to się nauczę jak Znojek. Bo Znojek to jest kurwa przykro. Pozdrawiam trenera Kania. Dzień dobry. Ja dzisiaj robię dwubój. Będę sobie rwał. E, z tego powodu, że jutro jadę do Gorzowa. I mamy jutro zrobić coś cięższego w siadzie i w ławie z Kamilem. I prawdopodobnie będzie już plan nakierowany na powrót do pełnego trójboju.
Zobaczymy. Nie chcę nic dzisiaj zepsuć, żeby jutro w jak najlepszym shape'ie. A w gruncie rzeczy rwania mi zawsze dobrze robiły na obręcz barkową. Więc czemu tego nie zrobić jeszcze raz? Jedynie co to mam dźwigacz przywalony. Dlatego antagonistów teraz ruszam, żeby on troszeczkę odpuścił, więc trochę tyłu barków. Za chwilę trochę najszerszego. I zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, widzowie, czterdzieści pięć kilo na sztandze, to nie są kurwa przelewki, proszę ocenić. Rate my technique, kurwa. Lubię ten dwubój, powiem wam. Chyba się kurwa przebieram, że pierdolę ten trójbój. Se poradzą beze mnie, nie? Ja sobie zostawię Ulę, sobie będę ją trójbojował i kogoś jeszcze. Sobie będę robił dwuboje, będę trenerem dwuboju teraz. Już dwa treningi dwuboje zrobimy, się znam. Prawie się wyjebałem. <laughs> Śmiesznie.
Tak, na dole też się zawahało coś. Nie widziałem dokładnie co, ale no.
Też ale kurwa głęboko było. Jak z boku patrzyłem, było zajebiście.
Wszystko zgodnie z planem. Kurwa, się wywnosiłeś z tego.
Wyszedłeś tak, ja musiałem się wypierdolić.
No.
Nie lepiej się czuję, jak pewnie zejdę po prostu.
Aha, aha.
Dobrze się czuję, taśma mi się napnie, wiem jak wyjść później, nie?
Zajebiście. Wyglądało to...
Jak zejdę za szybko, to...
Wyglądało to dobrze, naprawdę. Ale teraz to jeszcze macie po jednym back-offie, czy jak? Czy już?
Daj mi pięć minut, dobra? Muszę, wiesz...
Ja mówię, jakiegoś takiego leciutkiego singla technicznego.
Naprawdę, stary, dwa osiem czy coś, bo ja wiem jak się czuję na treningu w piątek, jak zrobię mocny poniedziałek i wtorek.
No właśnie te zawody są, bo wy macie w czwartek, nie?
A zawody są w piątek, no nie?
W piątek, no szybko to jest, nie?
No, więc...
Także coś bardzo lekkiego zrobimy.
No, tak.
Już yy, No zresztą to...
Zróbmy taki taper, ja nie chcę... Wiem, jak się czuję dobrze zawsze, a nie chcę ryzykować z moją kurwa formą, bo jest za dobra, żeby ją kurwa zmarnować.
Nie no jasne, jasne, jasne. Nie no, jakby były zawody w niedzielę, to co innego, nie? Ale że to jest piątek, to jest za duża różnica jednak, nie? Głębiej.
Dawaj, dawaj.
Zdycham, kurwa, jeszcze wyciskanie. Fajnie, zajebiście, uwielbiam. Mobilizacja rzepki w posiadach, w bandażach. Dość istotna sprawa, polecam. Zdrowe kolana i tak dalej. Przyparcie rzepki nic przyjemnego, naprawdę. Dbajcie o nie. Młodzi lifterzy.
Kolejny ciężar.
Tak. No wiesz. Dźwigać każdy może, ale jak potem boli, to kurwa zdziwieni czemu, nie?
Później kolagen na kolana trzeba kupować.
If I had money like Henry Ford, Lord, I'd have me a woman, yeah, on every road. But someday.
Okej. Okay. Z kodem sztywno i ciasto na S F D macie zniżkę. <laughs> No, a tak, dobra, teraz mogę pogadać trochę, bo już prawie się skończyliśmy. Tak jak mówiłem na początku, u nas tak właśnie wygląda trening. My normalnie nie pierdolimy, nie gadamy, my nie przychodzimy na trening na siłownię, żeby się spotkać towarzysko. Tylko po prostu napierdalamy. Nieraz jest tak, że przychodzimy i przez godzinę, półtora dosłownie nie odzywamy się do siebie ani słowem, bo już mamy tak dograne wszystko, że no my wiemy, kiedy za kim stanąć, kiedy, kiedy komu pomóc, podać sztangę i tak dalej, i tak dalej. Także nie raz, nie dwa jest tak, że ja się przygotuję do siadów, nagle się z boku pojawia trabant, gdzieś coś mi podaje, kurde, chłopaki sami stają za mną i się dosłownie przez godzinę czy półtorej, tak jak mówię, ani słowem nie, nie odzywam, nie? I uważam, że nie u każdego to oczywiście się musi sprawdzać, ale my sobie taką dynamikę wypracowaliśmy na treningach i u nas to naprawdę fajnie funkcjonuje. Także jeżeli e, ktoś rzeczywiście trenuje pod sport, pod wynik, no to się powinien zastanowić, po co się w ogóle spotyka na siłowni, nie? Bo tutaj nie raz, nie dwa widzę, jak przychodzą ludzie i się pierdolą i sobie pierdolą, po prostu śmieszkują, żartują i tak dalej, i tak dalej. Ale ludzie, no po co przychodzić na siłownię? Po prostu zastanówcie się, nie? No, po prostu.
<laughs> Taką nutę byś mógł puścić, jakąś taką kurwa uuu, you touch my tralala.
Mmm, my ding ding dong.
Ale wyczułem.
Stabilizuj. Masz. Jebana szmato! Kurwa! Ach, kurwa! Nie? Chuj. Pokaż mi to. Fajne, nie?
Nie zapowiadało się, nie? Wiesz co chodzi? W tych przygotowaniach tak kurwa wyczaro, wyczarował.
Ta końcówka, końcówka jest po prostu kurwa.
Dużo rzeczy się pierdoliło po drodze.
No, z pizdy wyjął kurwa to dwieście teraz. Ale z pizdy wyjął.
A tu na koniec zostawił sobie.
A chuj.
Raz, dwa, op. Okej.
Co, bo nie chciałbyś, żebym coś powiedział? Tak? Dobra. No to pozarzucałem. Porwałem w sensie. Nawet porwałem sześćdziesiąt pięć. Nie, nie najpiękniejsze, ale zrobiłem. I nic mnie boli. Trzeba jechać do biura popracować trochę i potem tu wrócę jeszcze. Więc nie wiem, czy się spotkamy. Może nie, może tak. Ty trenujesz potem?
Ha?
Trenujesz? No to się widzimy. Tylko nie z widzami. Papa widzowie. Teletubisie mówią papa.
Na dzisiaj finish, prawdopodobnie jeden z najnudniejszych vlogów, jakie zrobiliśmy. Ale tak czy siak dajcie znać, jak wam się oglądało tego typu nagrywki, bo tak mówią nam, szczerze mówiąc, na treningach trochę kamera przeszkadza pod tym względem, że jeżeli mamy gadać do niej, to, to te nasze treningi nie są takie, jak my robimy. Zresztą widzieliście, jak teraz to wygląda, nie? Także dajcie znać, co sądzicie o takiej nagrywce, może tak bardziej od kuchni, mniej merytoryki, mniej śmieszków. Eee, bo takich vlogów <laughs> możemy robić więcej, ale nie wiem, czy to was po prostu nie zanudzi. Widzieliście, że chłopaki z formą całkiem nieźle wyskoczyli. Za dwa tygodnie, niecałe, za półtora tygodnia zawody X P C, także mam nadzieję, że coś tam ciekawego pokażą. Kciuków trzeba, nie trzeba trzymać, zawsze mówię, że powodzenia nie potrzebujemy, powodzenie w tym sporcie nie ma e, najmniejszego znaczenia. Chłopaki to, co wypracowali przez parę tygodni, to pokażą na pomoście. Mam nadzieję, że pokażą dużo.
Już?
A co to dzisiaj za paparazzi?